Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Szanowni Państwo, około godzinie dziesiątej roku Mińsk to może to świat obywateli. Rzeczpospolitej wiąże tym szacunkiem i powagą. Dzisiaj spotykamy się na uroczystościach z okazji Święta Niepodległości. Chciałbym bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa. Byliśmy przecież Rzeczpospolitą wielu narodów. Historia bohaterów, ale i tych wstydliwie wymazywanych z księgi naszych dziejów. Historia nie zawsze piękna, ale nasza własna, którą musimy szanować, a nie koloryzować. W przeciwnym razie, parafrazując słowa marszałka Piłsudskiego, nie zasłużymy na szacunek teraźniejszości i nie będziemy mieć prawa do przyszłości. Przywołajmy pamięć o strażakach ochotnikach, oddziałach Polskiej Organizacji Wojskowej pod dowództwem Wiktora Janiszewskiego, rozbrajających niemieckich żandarmów jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Przypomnijmy Peowiaka Ludwika Dąbrowskiego, który wykradł z niemieckich magazynów amunicji ponad pięć tysięcy sztuk broni. Wspomnijmy pogrążonego w modlitwie generała Hallera, dziękującego Matce Boskiej Anielskiej za przegnanie bolszewików w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Opowiedzmy o dumie i honorze oficerów siódmego Pułku Ułanów Lubelskich, których tak sobie upodobał marszałek Piłsudski.
Przypomnijmy unoszącą się nad miastem, tu nad naszym Starym Rynkiem, w największe dni targowe, melodię języka jidysz. Nie przemilczajmy wielkiego strachu odczuwanego przez mińskich Żydów w czasie pogromu w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Wryjmy głęboko w naszą pamięć obraz tragicznych wydarzeń likwidacji getta, gdy ponad tysiąc mieszkańców pochodzenia żydowskiego zamordowano w tym właśnie miejscu, a prawie pięć tysięcy wyruszyło stąd w swoją ostatnią drogę po śmierć w Treblince.
Co mają Żydzi do niepodległości?
Pamiętajmy o bohaterach akcji Burza, o wyzwoleniu i kolejnej okupacji, tym razem sowieckiej, o zamordowanym burmistrzu Hipolicie Konopce, czy chorym na suchoty staroście mińskim Julianie Grobelnym, jednym ze sprawiedliwych wśród narodów świata. Usłyszmy krzyki mordowanego nieopodal w piwnicach Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego Józefa Mistewicza, żołnierza Armii Krajowej. Dzisiejsze święto jest o nich wszystkich, ale też o nas współczesnych, a także o przyszłych pokoleniach, te, które wychowujemy i kształcimy. Szanujmy swoją przeszłość. Szanujmy siebie nawzajem i pamiętajmy, że mimo wielu ideowych czy politycznych podziałów mamy jedno dobro wspólne – ojczyznę. Warto zacytować słowa świętego Jana Pawła drugiego, które dzisiaj były cytowane już wielokrotnie przez księdza proboszcza Mackiewicza na uroczystej mszy świętej sprawowanej w intencji ojczyzny, za co również wszystkim księżom proboszczom z terenu miejskich parafii bardzo serdecznie dziękuję. Świadomość własnej przeszłości pomaga nam włączyć się w długi szereg pokoleń, by przekazać następnym wspólne dobro, ojczyznę. Nasza wielka, piękna ojczyzna jest współtworzona przez takie małe, lokalne społeczności jak my. Nasze działania tu wokół nas mają przełożenie zarówno na wielką historię, jak i na kształt naszej przyszłości. Nasze codzienne wybory, działania budują tożsamość naszego miasta.
Pytajmy samych siebie, co możemy dać drugiemu? Co możemy zrobić na rzecz wspólnego dobra?
Trudno się nie zgodzić, Szanowni Państwo, ze stwierdzeniem, że to dzisiejsze święto jest inne niż poprzednie. Kiedy rok temu, po zamykaniu w domach, świętowaliśmy jedenastego listopada, pomyśleliśmy, że nic już się gorszego nie może wydarzyć, że za kilka miesięcy sytuacja się odmieni, pokonamy epidemię koronawirusa i że to Narodowe Święto Niepodległości w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spędzimy bardzo radośnie, we wspólnocie, gromadząc się na placach, w domach kultury, na koncertach, na różnego rodzaju uroczystościach. Ale rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniósł nam nowe wyzwania. Jeszcze nie skończyła się epidemia, a pojawiło się zagrożenie na granicy polsko-białoruskiej. Szanowni Państwo, dzisiaj solidaryzujemy się z naszymi żołnierzami, z pogranicznikami, z tymi, którzy odbywają służbę tam na granicy, ale ze wszystkimi służbami mundurowymi. Dzisiaj się z Państwem solidaryzujemy, tak jak na co dzień, ale dzisiaj chcemy, aby wybrzmiało to w sposób szczególny. I bardzo, bardzo Wam za Waszą służbę dziękujemy.
Stworzyli drugą Rzeczpospolitą, której cel określał marszałek Józef Piłsudski. Chcemy Polski niepodległej, żebyśmy tam mogli urządzić życie lepsze i sprawiedliwe dla wszystkich. Rozumiemy, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Dzisiaj również musimy wspólnie troszczyć się o umacnianie suwerenności Polski. Abyśmy nie zmarnowali tego wielkiego daru poprzez podziały, prywatę, stawianie partykularnych interesów ponad dobrem wspólnym. Przestrzegał przed tym święty Jan Paweł drugi, mówiąc do Polaków: wolność wszakże może przerodzić się, przerodzić się w swawolę, a swawola, jak wiemy również z naszych własnych dziejów, może omamić człowieka pozorem złotej wolności.
W obliczu tego kryzysu, który mamy na granicy, wszyscy powinniśmy się zastanowić nad stanem naszych spraw polskich. Powinniśmy się zastanowić, na ile my sami przyczyn-, przyczyniamy się do umocnienia naszej wolności i naszej niepodległości. Bo o wolność, niepodległość, tak jak o wszystko w życiu, trzeba dbać. Trzeba się o nią starać i ciągle ją umacniać.
To, co się dzieje na wschodniej granicy, ta, ten przemyślany sposób rzeczywiście agresji w stosunku do naszego państwa przy wykorzystaniu nieszczęśliwych ludzi, kieruje nasze myśli do żołnierzy, do wszystkich służb granicznych. Z wdzięcznością dzisiaj myślimy o ich służbie i wyrażamy im wsparcie. Ale my mamy to szczęście, że żyjemy w czasach pokoju. Cieszymy się z niepodległości i chociaż żołnierze i wszystkie inne służby graniczne pełnią tak ważną rolę w życiu społecznym, w życiu państwa, to rola każdego Polaka jest nie mniej ważna. Tak samo ważna jest rola pracownika, obojętnie jakiej instytucji, inżyniera czy kogokolwiek innego, kto poprzez swoją pracę buduje gmach państwowej siły.
Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Przywołuję do nas legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich, Orlęta Lwowskie, kadetów, harcerzy, strzelców sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu!
Proszę Państwa, w tej chwili nastąpi ceremonia składania wieńców. Zapraszam wszystkie delegacje do ustawienia się. Pana Marię Koc. Wieniec składa poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Czesław Mroczek. Wieniec składają przedstawiciele pani poseł Kamili Gosiewicz-Pihowicz. Wieniec składają włodarze ziemi mińskiej, pan burmistrz Marcin Jakubowski, pan starosta Antoni Jan Tarczyński, wójt gminy Mińsk Mazowiecki Janusz Piechowski. Wieniec składają przedstawiciele garnizonu Mińsk Mazowiecki, łącznie ze Strażą Pożarną i Ochotniczą Strażą Pożarną, na czele z pułkownikiem dyplomowanym pilotem Krzysztofem Stobieckim.
Wieniec składają przedstawiciele Rady Miasta Mińsk Mazowiecki na czele z przewodniczącym Dariuszem Kulmą. Wieniec składają przedstawiciele Rady Miasta z Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Wieniec składają przedstawiciele Fundacji Aktywny Mińsk Mazowiecki. Wieniec składa prezes Towarzystwa Pamięci siódmego Pułku Ułanów Lubelskich Zenon Duszczyk. Wieniec składają przedstawiciele Miejskiej Rady Seniorów. Wieniec składają przedstawiciele Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Wieniec składają dyrektorzy miejskich przedszkoli. Wieniec składają przedstawiciele placówek oświatowych ponadpodstawowych. Wieniec składają przedstawiciele miejskich środowisk kulturalnych. Wieniec składają przedstawiciele Mińskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wieniec składają przedstawiciele Rady Powiatowej S R D. Składają przedstawiciele Związku Harcerstwa Polskiego i Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej.
Wieniec składają przedstawiciele Koła Miejskiego P O i Klubu Radnych P O. Wieniec składają dyrektorzy szkół podstawowych zlokalizowanych w Mińsku Mazowieckim. Wieniec składają przedstawiciele Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Polskiego. Wieniec składają dyrektorzy jednostek miejskich P E C U i Z D M.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.